Zatrzymany oto tutaj autokar jest poddawany kontroli przez funkcjonariuszy, przez Inspekcję Transportu Drogowego oraz policjantów Wydziału Ruchu Drogowego. Sprawdzane jest oczywiście ogumienie, stan techniczny pojazdu, czy wszystkie dokumenty kierowca ma prawidłowo, oczywiście stan trzeźwości. I wszystkie te kontrole trwają nawet do tak około dwudziestu do trzydziestu minut. Oczywiście oświetlenie, czy kierunkowskazy są prawidłowe, więc praktycznie wszystko to, co musimy mieć w swoim osobistym pojeździe, również musi być sprawne, a nawet bardziej sprawne w takim autokarze.
Jeżeli stwierdzamy naruszenia z czasu pracy, czy to byłyby stwierdzone niebezpieczne usterki w, w stanie technicznym, jest wszczęte postępowanie administracyjne na przedsiębiorcę, ale również kierowca ponosi odpowiedzialność w postaci mandatu karnego.
Ja jeżdżę od dziewięćdziesiątego roku już. Dziewię-, o, to jest trzydzieści dwa lata zawodowo.
Doświadczenie jest.
No, tak jest trochę, tak. Trochę się jeździ. Jeżeli ktoś już na przykład jeździ zawodowo tam ileś lat, no to to jest wliczone w naszą po prostu pracę, nie? A policjanci muszą robić to, co robią, sprawdzają nas, no i jedziemy dalej, jeżeli wszystko jest okej.